Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy czwartek, kolejny dzień Adwentu. Chcemy go przeżyć na chwałę Bożą. A dzisiaj Pan Jezus mówi o ludziach, którzy zwracają się do Boga i w konsekwencji albo pełnią wolę Bożą, albo się od niej odwracają. Czyli mówię Panie, Panie, a potem czynię, co mówi Bóg, albo nie czynię. Jeden to jest budowla na skale, a drugi to jest budowla na piasku. Budowla na skale, gdy spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry, nie runęła, ale się utrzymała. Natomiast budowla na piasku, w momencie, kiedy spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry, runęła. A zatem mamy ludzi, którzy słuchają Boga, modlą się, to jesteśmy my. To jest każdy z nas. Natomiast w momencie, kiedy przychodzą burze, deszcze, potoki, wichury, to nas spotyka. Każdego z nas. Niektórych częściej, niektórych rzadziej. Spotykają nas różne awantury, spotykają nas nieporozumienia, spotykają nas sytuacje, które nas przekraczają. I w momencie, kiedy dobrze się modlimy, to takie sytuacje przetrwamy. Nasz dom na skale przetrwa w wierności Panu Bogu. A w momencie, kiedy nasza modlitwa jest słaba, to znaczy nie łączy się z życiem, to jest budowla na piasku i wtedy, kiedy takie rzeczy nas spotykają, odchodzimy od Boga, zrywamy przymierze, rezygnujemy z obietnicy, którą nam Pan Bóg dał, rezygnujemy z naszych relacji, z bliskości i tak dalej. Zmieniamy się w taki sposób, że tracimy nadzieję, stajemy się gnuśni, wszystko w nas opada, przestajemy współpracować z Duchem Świętym. Pomyśl, jaka jest twoja modlitwa. Czy modlitwa jest taka, że cię przemienia i to jest budowla na skale, bo już nie jedna burza bywa, ją przetrwałem? Czy też modlitwa mnie nie przemienia i po jakiejś burzy jest taki kryzys, że jest tąpnięcie, wszystko jest na nie i całkowity po prostu upadek. Popatrzmy na to i na tę refleksję Wam błogosławię z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Kto z Was jest w Szczecinie lub okolicach, to dzisiaj zapraszam ze wspólnotą Dom Baranka na modlitwę w Dolnym Kościele. Jutro również o 19:00 będzie uwielbienie ze wspólnotą, zespołem Prawy Brzeg, też w Dolnym Kościele u Jezuitów w Szczecinie. I przypominam też, że są zapisy na rekolekcje ignacjańskie na fundament w myśli Bożu, który będę prowadził w Sylwestra po Bożym Narodzeniu. Te wszystkie informacje macie w opisie naszego Zoomu. A teraz pomodlimy się teledyskiem Mocnym w Duchu. Modlitwa o miłość. Zabierz Panie i przyjmij. Modlitwa świętego Ignacego. Możemy tutaj kliknąć poniżej i pobyć dalej przy Panu. Do zobaczenia.